Witam. Mam przed sobą wahacz Forda Focusa, wahacz tylny wzdłużny. Potrzebujemy wymienić tą poduszkę, zwaną popularnie cukierkiem. Do tego celu posłużę się następnymi akcesoriami. Jeden jest taki element, drugi taki. W ten element muszę wkręcić słupki gwintem czternaście razy półtora. Tutaj skręcamy. To też. Następnie to dokładam do tego zestawu, do tej płytki. Skręcam. I całość nakładam teraz na siłownik. Ta tulejka posłuży mi jako element ciągnący. Tak, muszę zablokować kołkiem. Dobrze. Teraz w tłoczysko siłownika wkręcam ten element, który będzie wyciągał. Jeszcze tutaj na odpowiednie wycentrowanie pierścień wkładam i całość teraz dostawiam do wahacza. Do wahacza. Muszę to teraz spiąć kołkiem. To jest wszystko, co potrzebujemy do wyciągania. Mogę rozpocząć pompowanie. Jak będą się elementy zbliżały do siebie, one będą się ustawiały w osi. Już mamy właściwe wyciąganie. Wyciągnęliśmy, zwalniam zawór na pompie. Wszystko się luzuje. Rozłączam poszczególne elementy. Tak. Teraz te elementy już nie będą mi potrzebne, niektóre. Odstawiam je. Nie będzie mi potrzebny również ten element, więc je rozkręcę.
Płytka będzie potrzebna, natomiast ten element już nie. To też nie. Dobrze, odstawione. Teraz tak, tą poprzeczkę skręcam, skręcam z tymi dwoma słupkami. Następnie zakręcam tą poprzeczkę na tłoczysko. Skręcam z tłoczyskiem, tak będzie poprawniej. Tak. Do tego pierścienia wkręcam kolejne dwa słupki i to montuję tutaj razem. Teraz tak, na wahaczu jest wyżłobienie. Ja je tutaj zaznaczyłem na czerwono, żeby było bardziej, na czarno, żeby było bardziej widoczno. Czyli płetwa tego silent bloku, tego cukierka musi być w tej płaszczyźnie. Wciskam to troszeczkę, żeby mi się trzymało. Można to tam sobie pobić czymś. Nie ma to większego znaczenia. Teraz to wszystko dostawiam do wahacza. Tak. Zakładam ten element, który będzie nam robił wciskanie.
Dla formalności kluczem tylko sprawdzę. Dobrze. Dobrze. I możemy rozpocząć pompowanie, a tym samym zasadniczy ruch wciskania silentbloku. W tym elemencie jest wytoczony zamek na odpowiednią głębokość, także jak ten element dojdzie do wahacza, będziemy mieli ustaloną od razu głębokość, na jaką powinien być wsunięty ten cukierek. Doszły nam płaszczyzny do końca. Zwalniam zawór na pompie i możemy wszystko rozłączać. Wymiana silentbloku skończona. Dziękuję. Zapraszam na kolejne firmy, filmy firmy Mateo z Aleksandrowa Łódzkiego.